Witajcie w następnej Ale Degustacji, tym razem polskie piwo z browaru Nepomucen. I jest to Royal MA-NOI, imperialny pastry sour, siedem procent alkoholu. No troszkę mnie to y, piwo zagubiło, że tak powiem. <clears throat> Z tego względu, że no, MA-NOI było kolaboracją z browarem dwóch braci z Kielc. No, moje rodzinne miasto. Wychowałem się tam. Często chodzę do ich pubu. Znaczy często, jak jestem w Kielcach, <clears throat> czyli raz w roku. Jak dla mnie to często. I wygląda to tak samo. Też ma siedem procent, tylko teraz dodali, dodali yy, słówko Royal. No i nie wiem. Ale <clears throat> znalazłem też gdzieś, już nie pamiętam na jakiej stronie, że Royal MA-NOI powinno mieć osiem i pół procent. Oczywiście strona Nepomucena nie działa. Na Facebooku ciężko cokolwiek znaleźć. Także posiłkuję się tylko tym, co mam na puszce. E, MA-NOI wchodzi na salony po królewsku z przytupem, ale też z pełnią owocowych, egzotycznych smaków. E, króluje tu słodycz brzoskwini i mango, która przełamana jest kwaśną marakują, a to wszystko uzupełnia wanilia. Okej. Składniki: woda, słód jęczmienny pilzneński, słód pszeniczny, pulpa brzoskwini, pulpa mango, pulpa z marakui, laktoza, maltodekstryna, aro-, naturalny aromat waniliowy, chmiel i drożdże. Okej. <clears throat> Postarali się. Postarali się. Ja rozumiem, że wanilia, no, aromat. Oczywiście mogli dodać świeżą laskę wanilii, ale myślę, że więcej osiągnęli aromatem tutaj. I tak jest sporo owoców i jak widzicie, wygląda to owocowo. Jak soczek, jak smoothie. Żółte z drobną pianą, drobnopęcherzykową, tu już zdążyła opaść, ale ona wygląda całkiem w porządku. Lekko ecru, może lekko żółtawo nawet. Przyjemnie.
Hmm. Aromat jest rzeczywiście owocowy. Sporo marakui od samego początku. Później dopiero... No, czekajcie. Później jest wanilia. Wanilia, później jest mango i trochę brzoskwini, ale tak, to w tym sensie. E, aromat sprawia wrażenie takich lodów owocowych, egzotycznych. E, może przez tą wanilię właśnie. Bardzo przyjemnie, lekko słodkawo. Hmm? Dobra, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Takie średnie wysycenie. Rzeczywiście jest <clears throat> owocowo. O tak, soczyście, ale zarazem dosyć słodko. Pierwsze wrażenie jest takie. Jest słodko, owocowo. Mamy e, brzoskwinie, mamy mango. Jest przyjemnie. Później jest duża ilość wanilii. I robi się e, tak. Mamy lody egzo- y, o smaku owoców egzotycznych. To też jest słodkie, tak? I dopiero później na samym końcu mamy tą kwaśność yy, marakui. E, nie jest to wymieszane jakoś, tylko mamy właśnie takie warstwy. Nie no, jest ok. Bardzo przyjemne. E, alkoholu nie czuć. Pije się jak soczek, e, a może jak, jak smoothie. E, albo takie... Tak, jak smoothie, nie? E, albo takie rozciapane lody egzotyczne. Chociaż nie, to jest bardziej soczyste, e, nie jest aż tak kremowe. Ale wiecie co, to jest bardzo fajne piwo. Bardzo przyjemnie się pije. E, soczyste, owocowe, e, z naprawdę przyjemnymi, wyraźnymi smakami. Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Warto spróbować. Kupiłem w Lidlu. No teraz <clears throat> może być nieco trudniej kupić krafty w Lidlu, ale jakieś krafty podejrzewam, że będą. No, w końcu to jest duży rynek. Także mam nadzieję, że jak następnym razem pojadę do Polski, do Kielc, e, to w Lidlu coś kupię fajnego. E, no przynajmniej mam taką nadzieję. Mam nadzieję też, że em, podobał się Wam e, ten Film, ta degustacja. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Pamiętajcie też o komentarzach. Powiedzcie, co myślicie o piwie. Jak dla mnie jest bardzo fajne. I oczywiście możecie przesłać to wideo swoim znajomym, żeby też mogli skomentować wasze zdrowie.